W 2004 roku tak naprawdę bardzo dużo my wszyscy myśleli o tym, jak pogłębiać integrację i iść w stronę europejskiego superpaństwa. Tak naprawdę idei, która w tym tempie, które była planowana na początku lat 2000, się nie spełniła, nie wyszła, nie zrealizowała się. Wybrano bardziej ścieżkę zacieśnienia wspólnoty na poziomie gospodarczym, ale jakby nie poszerzając jej aż tak spektakularnie o nowe obszary. Wydaje mi się, że przez ostatnie 20 lat Unia miała zagrożenia i kryzysy, w których mogła udowodnić, że w momentach próby daje radę i w momentach próby nie ma zastępstwa dla Unii Europejskiej. Moim ulubionym takim przypadkiem jest początek, to zabrzmi źle, że początek pandemii jest czymś ulubionym w moim życiu, nie jest to ulubione, ale to jest bardzo jaskrawy przykład tego, jak w momencie, w którym żadne państwo nie było w stanie sprowadzić do siebie szczepionek na COVID i wprowadzić powrotu do normalnego życia, Komisja Europejska i Unia Europejska szerzej zebrała się razem, wspólnie zawnioskowała o te